Ściółkowanie. Przejdźmy teraz do ściółkowania, czyli kolejnej wskazówki, a ściółkowanie truskawek jest bardzo ważne. W warunkach komercyjnych stosuje się bardzo cienką czarną folię na wierzchu wałów, dziurkuje się w niej i w ten sposób sadzi truskawki. Ale ja sugeruję zastąpić plastik agrowłókniną. Posadziłam więc truskawki, a następnie ściółkowałam je wiórami drzewnymi. Pamiętajmy, że czarny kolor mocno się nagrzewa, więc przykrycie tego korą jest dosyć istotne. Dzięki temu po ściółkowaniu truskawek gleba zatrzymuje wilgoć, a korzenie nie wysychają i nie przegrzewają się. Rośliny mają umiarkowanie chłodno i w ten sposób produkują dużo truskawek. Jeśli gleba wyschnie lub korzenie się nagrzeją, truskawki przestaną wytwarzać kwiaty i przestaną produkować truskawki. Dlatego zawsze ściółkuj truskawki. Wcześniej nie ściółkowałam truskawek, a gdy zrobiło się trochę gorąco, truskawki przestały wytwarzać kwiaty i przestały produkować truskawki. Takie nieściółkowane truskawki łatwo zarastają chwastami, a gdy robi się już ciepło w lipcu, są malutkie, bo szybko dojrzewają, bo jest im za gorąco i gleba szybko przesycha. Wtedy dodajemy dużo ściółki drzewnej do truskawek, aby korzenie były wilgotne i chłodne. Natomiast jak się ochłodzi, to taka ściółka utrzymuje ciepło, więc to jest klucz. Możesz oczywiście użyć słomy i wiele osób tak robi, ale po sezonie należy ją usunąć wraz ze starymi liśćmi, bo to może prowadzić do chorób grzybowych. Słoma naprawdę pomoże dobrze utrzymać owoce w dobrym stanie i bez skazy. Jeśli nie masz słomy, możesz użyć czegoś takiego jak suche, skoszone trawy. Słoma sprawdzi się tam, gdzie jest wyjątkowo słonecznie i sucho, tak żeby nie zaczęła gnić i nie zaszła pleśnią.